Siema, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiejszy materiał to wyjazd do pracy, do tej pracy, o której wam gdzieś tam często gdzieś wspominałem, gdzie do taty się wybieram, gdzie mu tam pomagam. I dzisiaj gdzieś tam chciałem wam razem z GoPro, ponieważ GoPro jest sponsorem tego, no nie jest sponsorem, <laughs> ale chciałem, żeby było. Ale razem z GoPro gdzieś tam spróbujemy tutaj wam to gdzieś pokazać, jak to mniej więcej wygląda. W przyszłości w trochę innym miejscu planuję wam to jeszcze w inny sposób pokazać, dzisiaj tak próbnie w ten sposób z tej pierwszej osoby, więc mam nadzieję, że co nieco zobaczycie. Ja za dużo też myślę, że nie będę gdzieś tam gadał do was, ponieważ będzie trzeba tam robić co będzie trzeba. Ale gdzieś tam myślę, że to będzie ciekawe dla was i zostaniecie do końca i obejrzycie z ciekawością. Tak więc do usłyszenia.
Już byłem na scenie, kurwa, tam jeszcze instrumenty stoją tej.
Co ty?
No kurwa.
No to i grzyby zwinęli.
No gościu, uwierz mi, no gościu coś na kontrabasie pisał, kurwa.
Nic nie poradzę.
Ja wam pokażę, gdzie to nosić, nie? I potem ten. Później mnie zawołaj, nie?
To będzie jako pierwsze czy pierwsze w tych okolicach.
Ty na tyle nawet mi mówię, że tyle zapierdalania po schodach tej. A ty ładnieś mnie kurwa na konia wsadził.
Słuchaj, jak chcesz, możesz się wypisać.
No, co? No.
Ja cię zawiozę na pociąg i pojedziesz sobie.
Kurwa, się do rana chyba składać, do 6. Bo dziadka trafiłem na
To jest środek? No mam. Wchodzimy. Dobry wieczór.
Co jeszcze? Mam jak tylko po drodze, mam wszystko?
Jak teraz tutaj, wiesz, patrz. Wybijajcie bolcami bolcem. Do mnie, hop. Jeszcze raz, hop. Dobra.
Słuchajcie, właśnie wróciliśmy do domu. Jest trzecia trzy, widzicie? I jutro idę do szkoły. Teraz jest sobota, idę do szkoły. Mam coś do napisania. Niedziela też będę się wybierał, więc możliwe, że w niedzielę zobaczymy się we vlogu, gdzie gdzieś tam pogadamy o szkole. Bo jeszcze jutro, czy dzisiaj, bo jest trzecia, wybieram się do tej szkółki, po szkole trochę odpocznę, gdzieś tam się położę i wieczorem jedziemy to zwijać. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten materiał, będziecie chcieli coś z tego więcej zobaczyć. Dziękuję Wam za obejrzenie, dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzu. Trzymajcie się ciepło, siema!